Adrian, jak oceniasz przebieg meczu?
Pierwsza połowa była przez nas całkowicie kontrolowana, 1-0 do przerwy. W przerwie powiedzieliśmy sobie kilka słów, jak powinniśmy wyglądać druga połowa. Niestety kartka w 50. minucie pokrzyżowała trochę nasze plany. Dostaliśmy szybko dwie bramki i na szczęście udało się zremisować.
No właśnie, jak wam się grało w takim składzie pomniejszonym przez czerwoną kartkę Iwana?
Pierwsze minuty były ciężkie, tym bardziej, że dostaliśmy szybko bramkę na 1-1. Były duże luki w środku. Na szczęście później się jakoś to udało odrobić.
Czy chociaż w pewnym stopniu udało wam się zrealizować to, co przewidział dla was trener?
Myślę, że w pierwszej połowie zrealizowaliśmy całe założenia, które trener nam wytyczył. Wiadomo, druga połowa wyglądała zupełnie inaczej przez właśnie czerwoną kartkę.
Mhm. A teraz może troszeczkę mniej pesymistyczne pytanie. Jak wam się grało z takim dopingiem z trybun, bo kibiców było dziś naprawdę dużo.
Na pewno chcielibyśmy wszyscy podziękować za dzisiejszy doping i zapewniamy, że w następnych meczach będziemy również dawać z siebie 100% i będziemy walczyć w każdym meczu o 3 punkty.
I tego wam życzymy. I korzystając z okazji życzę ci wszystkiego najlepszego, bo wiem, że dzisiaj masz urodziny. Przede wszystkim kolejnych wygranych meczy. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.